Dała mi, kurczę, pełną kajzerkę. Moja kapuczynka jest bardzo dobra. Mam coś między zębami. Mój ulubiony program suszenia w suszarce elektrycznej to miks codzienny. No dobra, lecimy dalej. Jedziemy z Santa Teresa di Riva do Catanii. Jak wygląda kupowanie biletów na pociąg we Włoszech? Automat na stacji nie działał. O, zobaczcie te widoki! Jeśli przylecicie do Catanii i nie chcecie wynajmować samochodu, możecie sobie kupić w takim razie bilety na pociąg. Jeśli zastanawiacie się, czy w Catanii świeci słońce, tak, w Catanii świeci słońce. Jesteśmy teraz na placu Starego Miasta i w końcu upolowałam arancino z pistacją. Jeśli jesteście na Sycylii, koniecznie musicie spróbować arancino. O, to, to jest w ogóle taka kulka ryżowa, panierowana i smażona. Zwykle jest z serem i z mięsem. Generalnie jestem fanką ziemniaków, ale to jest ryż. To jest zaskakujące, że mi to smakuje. No, Catania ma naprawdę swój niepowtarzalny klimacik. To jest trochę jak skrzyżowanie łódzkiej włókienniczej przed remontem z łódzką włókienniczą po remoncie. Jesteśmy teraz na Via Etnea w Catanii. Zobaczcie, ile jest ludzi. Mamy grudzień, jesteśmy poza sezonem. Chociaż w zasadzie na Sycylii sezon jest zawsze.